Witam, ósmy maj dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Młode pszczoły robią oblot. Wczoraj zimno. Wczoraj nie latały, dzisiaj już ładnie jest. Lecą się, już pogody trochę ma być, to wszedłem brzęk, jak mi się chciały roić. Już nie jest za ciepło, ze czternaście stopni. Oblecą się i do pracy. Tak króciutko. Moje lipki w tym roku wsadziłem cztery, ale czy coś z nich będzie? Kiedy będzie to? Jeszcze trochę. Trzeba czekać. Ładnie się oblatują. Się nie mieściły, pospadały. No widać, które są mocniejsze rodziny, które słabsze. Ale jakoś wszystkie przeżyły, to, to jest najważniejsze. A jak tak dalej pójdzie zimno, to nie wiem, jak będzie z miodem. Ale co będzie, to będzie. Pozdrawiam.